No dzień dobry. Dzisiaj takie troszkę przykre mam dla Was zadanie. I przykro mi, że będę Was gonił do wiosny, do pracy, ale dostaję sporo zdjęć, sporo zapytań o to, dlaczego to moje drzewko nie rośnie. No robiłam to, po posadzeniu zrobiłam tamto, dostało nawóz, było podlewane. No ale jeżeli zdjęcie jest zrobione do samej ziemi, to pod drzewkiem rośnie trawnik. Albo zupełnie coś jeszcze innego. Słuchajcie, pod takimi drzewkami, zwłaszcza młodymi, takimi do 5 lat, tam nie powinno być nic w promieniu, nawet metra. No ale załóżmy, niech to będzie 67-70 centymetrów, ale niech to będzie goła ziemia. I czy to będzie jabłonka, czy to będzie czereśnia, czy to będzie dereń, czy jakaś tawuła, czy nawet rododendron od czasu do czasu. Tu pokażę Wam na przykładzie rododendrona. Też kazałem zrobić kółeczka, bo zaczęła wrastać trawa i będzie gdzie posypać jakiegoś świeżego torfu, tak, nawozu, czy jakiejś ściółki fajnej. A pod takim drzewkiem owocowym będziemy mieli miejsce na to, żeby teraz to fajnie zwapnować, fajnie zastosować jakiś nawóz organiczny w postaci obornika słomiastego albo obornika granulowanego, czy kompostu. I to, co posypiecie tam na tą gołą ziemię, nie będzie wykorzystane przez trawę, przez chwasty, tylko będzie wykorzystane przez tą roślinę, która ma tam rosnąć, która ma nam dawać obfite plony, piękne, smaczne, obfite plony. I do wiosny, już jak teraz to zrobimy i ten obornik damy, i to wapno, to te wszystkie składniki już będą działać. Wystarczy odrobinę nawozu i trzymać potem ten ugór pod tym drzewkiem cały sezon. I te drzewka, wierzcie mi, że jak puszczały przyrosty po 10 cm, to teraz te przyrosty będą miały po metr. Ale trzeba to po prostu zrobić. I teraz nie mamy innych obowiązków w ogrodzie. Można wziąć sobie jakąś haczkę, jakieś szpadelkę, ładnie naostrzyć i te kółeczka, kwadraciki. Kwadraciki polecam nawet, bo się potem dobrze to kosi. Po linii prostej, nie trzeba z tą kosiarką latać dookoła drzewka, tylko jedziemy w poprzek wzdłuż i mamy to fajnie wykoszone. Ale proszę Was, zróbcie to dla tych biednych drzewek, żeby one korzystały z tego, co im tam dajecie, a nie trawa i chwasty. O, tu jest taki przykład, gdzie teraz mogę wszystko 2-3 cm torfu świeżego nasypać, żeby poprawić kondycję tego krzewu. Tak, może jakieś stare truciny, stare zrębki, może coś, co zakwasza. Tak, mam gołą przestrzeń, na której mogę to wszystko z czystym sumieniem zrobić i wiem, że ta roślina tu właśnie to wykorzysta.
No tu mamy zły właśnie przykład. Przyrosty 10 cm. Drzewko w trawie, w malinach i w pokrzywach. No co byśmy cokolwiek nie dali, to skorzystają z tego te chwasty. I tak się właśnie dzieje. Tu mamy z kolei przykład zwykłego jarząbu. Wydawałoby się, że urośnie to wszędzie i w każdych warunkach. Ale ten sam błąd, zachwaszczenie, powoduje, że to drzewko nie rośnie tak, jak powinno. Jeżeli byłoby to kółeczko podsypane porządnie nawozem i podlane, na pewno ten jarząb by wyglądał inaczej. Z całą pewnością. Dziękujemy za obejrzenie tego filmiku.
Jeżeli chcesz wspomóc naszą działalność, zapraszamy do naszego sklepu internetowego zielonepogotowie.pl. Tam znajdziesz wszystkie nasze poradniki.
To, że kupisz u nas poradnik lub inne produkty, będzie dla nas największą pomocą w prowadzeniu tego kanału.
Dziękujemy.
Dziękujemy.